Skarbnik to jedna z najbardziej rozpoznawalnych postaci w polskich wierzeniach ludowych i górniczych, zwłaszcza związany ze Śląskiem, Małopolską i innymi regionami, w których od wieków rozwijało się górnictwo. W opowieściach dawnych górników jawi się jako duch kopalń, strażnik ukrytych w ziemi bogactw i jednocześnie istota niezwykle ambiwalentna, potrafił bowiem obdarzyć szczęściem i wskazać drogę do złóż cennych kruszców, ale równie dobrze mógł ukarać śmiałka, który okazał się chciwy, nieposłuszny czy lekceważący wobec tradycji i szacunku należnego ziemi. Według wierzeń skarbnik był duchem, który zamieszkiwał głębokie chodniki i komory kopalń. Opisywano go rozmaicie, czasem jako starca o siwej brodzie i oczach lśniących jak rozżarzone węgielki, ubrany w górniczy strój, innym razem jako postać ubraną w czarną sukmanę, z lampą w ręku, która nagle pojawiała się w ciemnych korytarzach. Niekiedy przyjmował też formę zwierzęcia, psa lub kota, a bywało, że ukazywał się jako świetlista zjawa migocząca w oddali. To właśnie ta zmienność kształtu dodawała mu tajemniczości i budziła respekt wśród górników. Skarbnik miał władzę nad bogactwami ukrytymi w ziemi. Wierzono, że to on strzeże złóż srebra, złota, ołowiu czy węgla, a człowiek, który zaskarbił sobie jego przychylność, mógł liczyć na niezwykłe odkrycia. Opowiadano o górnikach, którzy spotkali skarbnika i dzięki niemu znaleźli bogate żyły kruszców, co zapewniało im dobrobyt i sławę. Jednak równie silnie podkreślano, że duch ten nienawidzi chciwości i nieuczciwości. Kto próbował oszukać współtowarzyszy, ukraść cudzą część zysku lub wydobywać kruszec bez należytego poszanowania, ten narażał się na gniew skarbnika. Kary, jakie wymierzał, były różnorodne. Potrafił zgasić lampy górników, pozostawiając ich w ciemnościach, sprawiał, że drogi w kopalni myliły się, prowadząc śmiałków ku niebezpiecznym przepaściom, a w najcięższych przypadkach mógł doprowadzić do zawalenia się stropów i zasypania nieposłusznych. Wierzono także, że mógł przywołać nagłe tąpnięcia i groźne wyziewy gazów, co w ludowej wyobraźni było interpretowane jako jego gniew. Jednocześnie skarbnik potrafił być opiekunem. Ostrzegał górników przed niebezpieczeństwami, stukając w ściany lub sygnalizując swoją obecność. Jeśli ktoś usłyszał tajemnicze pukania, które nie pochodziły od ludzkiej ręki, mógł być pewien, że w pobliżu czai się zagrożenie, a skarbnik próbuje ostrzec przed katastrofą. W niektórych opowieściach pojawia się także jako przewodnik, który wyprowadza zagubionych górników na powierzchnię, gdy ci błądzili w labiryntach podziemnych korytarzy. Skarbnik nie był jednak zwykłym duchem. W tradycji ludowej jawił się jako istota związana z samą mocą ziemi, jej bogactwem i tajemnicą.
Był strażnikiem równowagi, kimś, kto pilnował, aby człowiek czerpał z wnętrza ziemi tylko tyle, ile było mu potrzebne, i aby nie zapominał o szacunku dla pracy oraz wspólnoty. Uważano, że górnicy, którzy modlili się przed rozpoczęciem pracy, zachowywali skromność, uczciwość, mogli liczyć na jego przychylność. Postać skarbnika miała również ważny wymiar kulturowy. W opowieściach przekazywanych z pokolenia na pokolenie stanowił on uosobienie strachu i nadziei towarzyszących pracy w kopalniach. Górnictwo było zajęciem niebezpiecznym, niosło ze sobą ryzyko śmierci i kalectwa, dlatego wiara w istnienie nadprzyrodzonego opiekuna pozwalała górnikom łatwiej znosić codzienne trudy. Duch kopalni stawał się symbolem ich tożsamości i wspólnoty, a także przypomnieniem o tym, że ziemia, choć bogata, wymaga pokory. Opowieści o skarbniku przetrwały aż do czasów współczesnych, choć dziś funkcjonują głównie jako element folkloru, legend i kultury górniczej. Nadal jednak przywołuje się go podczas uroczystości związanych z górnictwem, a jego wizerunek pojawia się w sztuce, literaturze i tradycjach regionalnych. Skarbnik nie jest więc tylko bohaterem dawnych podań, ale symbolem wielowiekowej pracy górników, ich zmagań z ziemią i nieustannego balansowania między bogactwem a śmiercią. W wierzeniach ludowych związanych z górnictwem skarbnik jawił się jako duch niezwykle tajemniczy i trudny do uchwycenia, ale jednocześnie jego obecność w kopalniach była dla górników czymś oczywistym. Objawiał się bowiem nie w sposób bezpośredni i jednoznaczny, lecz poprzez znaki, odgłosy i subtelne sygnały, które interpretowano jako przejawy jego ingerencji. To właśnie te objawienia i znaki pozwalały górnikom wierzyć, że nie są sami w ciemnych korytarzach, a ktoś czuwa nad ich losem, choć nie zawsze miał wobec nich łagodne zamiary. Najczęstszą formą obecności skarbnika były niezwykłe odgłosy. Wierzono, że duch ten potrafił pukać w ściany i stropy kopalni, ostrzegając w ten sposób przed niebezpieczeństwem. Jeżeli stukot był rytmiczny i przypominał odgłos ludzkiej dłoni uderzającej w skałę, interpretowano to jako znak ostrzegawczy, zapowiedź tąpnięcia, zawalenia stropu albo pojawienia się groźnych gazów. Górnicy, którzy zlekceważyli takie sygnały, często według podań ginęli w katastrofach, co miało potwierdzać, że ignorowanie ostrzeżeń skarbnika było aktem lekkomyślności. Z drugiej strony, odgłosy te mogły również pełnić rolę przewodnika. Zagubieni w labiryncie korytarzy górnicy słyszeli czasami tajemnicze kroki lub dźwięki przypominające zgrzyt narzędzi.
Podążając za nimi, odnajdywali wyjście lub trafiali na bezpieczniejsze miejsce. W ten sposób skarbnik mógł objawiać się jako opiekun, który prowadził tych, którzy zachowywali się uczciwie i z szacunkiem wobec ziemi. Kolejnym znakiem obecności skarbnika były nagłe zgaśnięcia lamp i kaganków. W świecie podziemi, gdzie światło było jedynym ratunkiem przed absolutną ciemnością, nagłe gaśnięcie płomienia budziło paniczny lęk. Wierzono, że jeśli ogień gasł bez powodu, to znak, że skarbnik znajduje się w pobliżu. Mogło to oznaczać ostrzeżenie przed zagrożeniem, ale również przestrogę dla górnika, który dopuścił się chciwości, kradzieży lub nieuczciwości wobec współtowarzyszy. Skarbnik objawiał się także w postaci świetlnych zjawisk. Opowieści ludowe wspominały o błyskach światła, które pojawiały się w ciemnych korytarzach, jakby ktoś niósł lampę, lecz po chwili nikogo tam nie było. Zdarzało się, że taka poświata prowadziła górników do bogatych złóż kruszców, co interpretowano jako dar ducha kopalni. Bywało jednak i tak, że światło zwodziło, sprowadzając na manowce i w miejsca niebezpieczne, co świadczyło o gniewie skarbnika. W niektórych podaniach duch ten objawiał się w bardziej materialnej formie. Opowiadano o jego nagłych pojawieniach się jako postaci ubranego w czarną sukmanę starca, trzymającego lampę albo kilof. Górnicy, którzy widzieli skarbnika, doświadczali często uczucia paraliżującego lęku, ale jeśli nie okazali braku szacunku, spotkanie kończyło się szczęśliwie. Bywało również, że skarbnik ukazywał się w postaci psa, kota lub konia, zwierząt szczególnie silnie związanych z symboliką kopalni, które albo chroniły ludzi, albo sprowadzały ich w niebezpieczne miejsca. Znaki obecności skarbnika nie zawsze były jednak złowieszcze. W tradycji górniczej istniało przekonanie, że duch ten potrafił ostrzegać przed złym towarzystwem. Gdy w załodze znajdował się człowiek nieuczciwy lub chciwy, skarbnik miał dawać subtelne sygnały, niespodziewane dźwięki, zmiany w powietrzu, a nawet uczucie zimna, które miały uświadomić reszcie, że w ich gronie jest ktoś, kto sprowadzi nieszczęście. Objawienia skarbnika były więc nierozerwalnie związane z życiem codziennym górników. Każdy niezwykły dźwięk, każda nieoczekiwana zmiana światła, każdy podmuch powietrza w ciemnym korytarzu nabierał wymiaru nadprzyrodzonego. W ten sposób duch kopalni stawał się stałym towarzyszem pracy pod ziemią, przypominając o nieustannej obecności sił, które wykraczają poza ludzkie pojmowanie. W symbolice tych objawień kryła się głęboka prawda o górniczym losie. Skarbnik był nie tylko duchem strzegącym bogactw, ale także uosobieniem nieprzewidywalności i grozy kopalni. Jego znaki i objawienia były formą dialogu między człowiekiem a ziemią, przypomnieniem, że praca pod ziemią wymaga pokory, odwagi i poszanowania zarówno dla natury, jak i dla wspólnoty ludzi, którzy dzielą ze sobą trud i ryzyko.
Postać skarbnika od wieków budziła wśród górników skrajne emocje, a jego charakter był postrzegany jako dwoisty, jednocześnie opiekun i postrach, dobroczyńca i mściciel. W wierzeniach ludowych związanych z górnictwem duch kopalni był nie tylko stróżem ukrytych w ziemi bogactw, ale także sędzią sprawiedliwym i surowym. Jego obecność w podziemiach miała być nieodłączną częścią codziennej pracy górników, a każdy z nich musiał pamiętać, że los jego zależy nie tylko od własnych umiejętności i odwagi, ale również od łaski skarbnika. Wierzono, że skarbnik był życzliwy wobec tych, którzy pracowali uczciwie, szanowali ziemię i darzyli innych górników zaufaniem. Dla takich ludzi duch potrafił być prawdziwym opiekunem. Objawiał im bogate żyły srebra czy węgla, prowadził bezpiecznymi korytarzami i ostrzegał przed niebezpieczeństwem. Górnicy opowiadali, że skarbnik, słysząc modlitwy czy pieśni, które śpiewano pod ziemią, nierzadko odwzajemniał się stukotem w skały, wskazując w ten sposób drogę do skarbów natury. Bywało, że zagubionym w podziemiach robotnikom duch zapalał świetlną poświatę, dzięki której odnajdywali wyjście lub docierali do miejsca, gdzie mogli bezpiecznie przetrwać. Nagrodą dla uczciwych była także ochrona przed katastrofami. Opowieści górników wspominały, że tuż przed tąpnięciem czy wybuchem gazów słyszeli oni wyraźne uderzenia w stropy, a ci, którzy zaufali ostrzeżeniom i poszli za głosem skarbnika, przeżywali. Duch ten miał też szczególną awersję do chciwości i samolubstwa, dlatego nagradzał tych, którzy dzielili się znaleziskami i nigdy nie próbowali zabierać ukradkiem drogocennych brył dla siebie. Jednak w równym stopniu, w jakim skarbnik był opiekunem, potrafił stać się postrachem dla tych, którzy naruszali porządek pracy i wspólnoty. Górnicy wierzyli, że duch bezlitośnie karał złodziei, którzy usiłowali ukrywać część urobku. W takich przypadkach lampy gasły im nagle w rękach, narzędzia wypadały z dłoni, a pod ich stopami zaczynała osypywać się ziemia. Często ginęli oni w wypadkach, które dla reszty górników były jasnym znakiem, że skarbnik wymierzył sprawiedliwość. Kara spotykała także ludzi leniwych, którzy unikali pracy lub drwili z wysiłku innych. Tacy górnicy, jak mówiono, byli wodzeni przez skarbnika w najciemniejsze i najbardziej zdradliwe zakamarki kopalni, skąd nie potrafili wrócić. Szczególną pogardę duch żywił wobec bluźnierców i szyderców. Górnicy wierzyli, że jeśli ktoś pod ziemią używał nieczystych słów, kpił z modlitw albo okazywał brak szacunku wobec świętych symboli, skarbnik mógł ukarać go nagle i bezlitośnie. Opowieści wspominały o robotnikach, którzy szydzili z wiary, a po chwili słyszano ich krzyki ginące w zawalającym się korytarzu. Symboliczna sprawiedliwość skarbnika miała być więc odbiciem zasad moralnych panujących w górniczej społeczności.
Duch nagradzał uczciwość, odwagę, pokorę wobec natury i solidarność wobec współpracowników. Karał natomiast pychę, chciwość, lenistwo i brak szacunku dla pracy i życia innych. W ten sposób stawał się nie tylko stróżem bogactw ukrytych w ziemi, ale także strażnikiem wartości, które były fundamentem życia w trudnych i niebezpiecznych warunkach kopalnianych. Opowieści o skarbniku kształtowały codzienność górników. Był on nie tylko legendą, lecz także żywą obecnością, której należało się podporządkować. Każdy odgłos w ciemnym korytarzu, każdy nagły podmuch powietrza czy zgaśnięcie lampy interpretowano jako znak jego woli. To sprawiało, że duch kopalni jawił się jednocześnie jako anioł stróż i bezlitosny kat, a życie górnika rozgrywało się między tymi dwoma wymiarami jego potęgi.